W tej chwili, jeżeli chodzi o ilość kopii, czyli powiedzmy ilość, ilość serotypów tego wirusa, mamy rzeczywiście ich, znamy ich bardzo, bardzo wiele, natomiast szczepionki mamy dwie w Polsce. Mamy szczepionkę, która jest dziewięciowalentna, czyli ma dziewięć różnych serotypów, na które reaguje. I mamy szczepionkę, która jest trójwalentna, ma mniej, mniej tych serotypów, no i ona rzeczywiście w tej chwili jakby one obydwie są stosowane, szczególnie ta druga w przypadku kobiet, ze względu na to, że te serotypy, które są w tej szczepionce, odpowiadają właśnie za raka szyjki macicy. Natomiast w populacji mężczyzn jednak rekomendujemy szczepionkę tą dziewięciowalentną, tą dziewięcio, dziewięcioskładnikową. Natomiast pytanie, czy robić badania, czy, czy testować się w kierunku H P V. To jest też ciekawe pytanie w kontekście na przykład kobiet, które poddają się badaniu cytologią płynną. <clears throat> I uważamy, że rzeczywiście w kontekście tej takiej profilaktyki właśnie nowotworów narządów rodnych z całą pewnością takie badania mają sens. Więc w trakcie badania ginekologicznego bardzo wiele kobiet takie badania rzeczywiście wykonuje. One są w tej chwili również refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, wobec tego są dostępne. Wystarczy po prostu znaleźć miejsce, w którym taka kobieta może takie badanie wykonać. Natomiast w przypadku mężczyzn już z istotą takiego badania, testowania, no moglibyśmy podyskutować, dlatego że my nie wiemy tak naprawdę, co zrobić z tym wirusem. Nie, nie, nie mamy metody jego leczenia. Jedyną metodą y, ograniczenia ryzyka to właśnie szczepienie, więc my y, często rekomendujemy mężczyznom, żeby nie wykonywali tych badań, y, nie testowali się, y, tylko po prostu zaszczepili, dlatego że rezultat będzie tak naprawdę ten sam. Y, I w jednym przypadku, i w drugim, jeżeli dowiemy się, że mamy wirusa H P V dzisiaj i chcielibyśmy coś z nim zrobić, albo dowiemy się, że go nie mamy, y, to w jednym i w drugim przypadku warto jest się zaszczepić.